Z cyklu Naturalnie znaczy zdrowo. Kobieta a mężczyzna, różnice w odczuwaniu emocji. Kobiety i mężczyźni coraz bardziej się do siebie upodabniają. Mężczyźni mają w sobie więcej niż kiedykolwiek estrogenu, a u kobiet, zwłaszcza tych na kierowniczych stanowiskach, pojawia się wysoki poziom testosteronu. Widocznie biochemia ludzkich organizmów dostosowuje się do zmian kulturowych. Jednak mimo dużych podobieństw kobieta wciąż pozostaje kobietą ze wszystkimi typowymi dla siebie reakcjami, a mężczyzna mężczyzną, wojownikiem, zdobywcą, rywalem. Zdecydowane różnice są nie tylko na poziomie struktury oraz funkcji centralnego układu nerwowego i hormonalnego. Trochę inne jest postrzeganie świata, odmienne są reakcje na otoczenie i sposób porządkowania informacji. Warto te różnice doceniać i warto mądrze się różnić. Wiedzieć, co wypływa z uwarunkowań kulturowych, a co z biologii. I nie wymagać od siebie nawzajem rzeczy niemożliwych. Bo różnice są całkowicie naturalne i uwarunkowane odmienną biologią. Męskie łzy. To przede wszystkim biologia warunkuje podstawową wrażliwość i pohamowanie emocji. Pobudzenie części układu limbicznego, która odpowiada za emocje, jest u mężczyzn kilka razy słabsze niż u kobiet, dlatego mają oni większą zdolność do kontrolowania emocji. Nie znaczy to, że nie odczuwają potrzeby płaczu. Łatwiej im tylko przychodzi opanowanie łez, gdy stwierdzą, że to nie jest dobry czas lub miejsce. Mężczyźni płaczą rzadziej również dlatego, że mają prawie o połowę mniej prolaktyny, która wpływa na produkcję łez. Gdy mężczyzna pozwala sobie na łzy, przywraca właściwe proporcje między emocjami a logiczną częścią mózgu. Jego płacz jest w trudnych sytuacjach nie tylko możliwy, lecz wręcz emocjonalnie niezbędny. Odmienność rozwija. Mężczyzna lubi pogadać z kimś, kto nie roztrząsa emocji i szybko podejmuje decyzje. Kobieta woli rozmawiać o uczuciach i świetnie porusza się w obszarze relacji międzyludzkich. Nic więc dziwnego, że czasem trudno obojgu spotkać się pośrodku w czasie wspólnej wymiany zdań. Podczas gdy kobieta może poczuć się urażona, ponieważ mężczyzna nie słucha tego, co ona mówi, on rozkoszuje się melodią jej głosu, bo dla niego jest on ważniejszy niż sam przekaz. Dobrze jest, gdy zarówno kobiety, jak i mężczyźni, spędzają czas ze znajomymi osobami tej samej płci. Kobietom takie spotkania pomagają uzyskać zrozumienie wszystkich emocji, a mężczyznom satysfakcję ze skupienia się na działaniu.
Zamiast narzekać na różnice, warto się nimi cieszyć. Życie w relacji umożliwia rozwój dojrzałej osobowości. Zainspirowany własną partnerką mężczyzna rozwija w sobie wrażliwość na uczucia, a kobieta zdobywa umiejętność koncentrowania się na działaniu.